Relacje z targów i konferencji, wywiady i ciekawostki ekologiczne. tvekologia.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Po raz kolejny zwróciłem uwagę na najbardziej toksyczne zboże, jakim jest nowoczesna pszenica. Czyli nowoczesna pszenica, to co powiedziałem u Krzysztofa Skowrońskiego w programie O co chodzi. Jest to najdoskonalsza przewlekła trucizna, powoduje stany zapalne jelit, dlatego że gliadyna, która jest w składzie glutenu pszenicznego, ma budowę podobną do tkanki tarczycy. Druga sprawa, na którą zwróciłem uwagę, to jest fakt autentyczny z Litwy, gdzie mój kolega, który prawda, został poproszony o po prostu sąsiadka kupiła sobie dwa prosiaki i karmiła cały czas chlebem, tym chlebem korporacyjnym ze zwrotów. I po 4 miesiącach miały stan zapalny jelit, czerwone, jak on to powiedział, kiszki nie nadające się na jakiekolwiek już wyroby. No i kury karmione tutaj, jeden z rozmówców też mówił, że wróble nie chcą jeść pszenicy. No więc mamy ciągłe stany zapalne jelit i w te kwestie poruszałem. Poruszałem też kwestię właśnie suplementów i zaznaczyłem, że taki suplement można sobie wyhodować we własnym zakresie, uprawiając taką młodą trawę, prawda, pszeniczną, którą będziemy serwować na naszej majówce, prawda, koło Sanoka. Także tym bardziej mi miło, że pan też tutaj przyje, nasza podkarpacka telewizja Sanok, prawda, która żywo się interesuje sprawami zdrowia. No i będzie doktor Jaśkowski na tej, prawda, mojej majówce, wielu innych prelegentów, będzie Robert Wagner, najlepszy ekologiczny rolnik, prawda, z Dolnośląskiego i będziemy te tematy cały czas zainteresowanym przytaczać, po prostu dla zdrowia naszych obywateli. Obraz chlorofilu z pszenicy płaskórki, to może być pszenica orkisz, to może być pszenica samopsza, jest praktycznie niczym nie różniący się od ludzkiej krwi. Hemoglobina, atomy hemoglobiny zbudowane są z żelaza, a chlorofilu zbudowane są z magnezu. Poza tym to jest żywy obraz krwi. Jeśli to wyciśniemy, to mamy taki po prostu enzymatyczny, prawda, produkt, który odżywia ciało na poziomie komórkowym. I tutaj znowu można przytoczyć przykłady i obserwacje rolników. W 100 gramach soku wyciśniętego z trawy właśnie takiej płaskórki mamy 25% białka. Dla porównania w kurczaku jest tylko 15-17%. No i tak jak robimy obserwacje, no przecież żeby wyhodować dużego przeżuwacza, czyli przysłowiowego buchaja byka na 800 kg, to on parę ton tej trawy musi po prostu skonsumować. Dlatego nie ma co czekać na to mięso, tylko pić ten sok z trawy. Takimi tackami to można wykarmić zwierzęta.
Duże przeżuwacze, kury, króliki. W tej chwili nie trzyma mi się głowy w proporcjach, ile trzeba, żeby coś wyhodować. W 100 gramach wyciśniętego soku z trawy pszenicznej jest 25% białka. Dla porównania w 10 gramach dekach tego kurczaka jest, piersi kurczaka ma tylko 17%. To jest taka różnica. I teraz takie proste porównanie. No pies i kot, jak jest chory, to i co robi? Nie je, ale idzie i miętoli trawę. Miętoli trawę, bo jemu chodzi o co? O sok, właśnie o ten chlorofil, czysty, enzymatyczny chlorofil ze zboża. Celulozy nie trawi, my też nie trawimy. Dlatego przestrzegam Państwa, bo w sprzedaży jest młody jęczmień, tak? Młody jęczmień to może być sok, ale równie dobrze może być mielona trawa. Niestety nie mamy żołądka czterokomorowego i nie trawimy celulozy, bo to krowa trawi celulozę, prawda? Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o ten sok. Człowiekowi potrzeba dokładnie taka tacka jest człowiek w stanie wyżywić człowieka przez 2 dni. Ja myślę, że pora zacząć myśleć o tych zapasach, bo nasze mamy, babcie nie były w jakiś sposób bombardowane takimi wiadomościami, czarnymi scenariuszami jak w tej chwili, ale my dalej nic nie robimy. Trzeba się nauczyć hodować taką trawę, żeby mieć po prostu dostęp do żywności, bo na wypadek W, a jak widać w Europie co się dzieje, no kościoły się już pali, czyli niszczy się nasze po prostu chrześcijańskie symbole, czyli coś tam pewnie knują, tak? A może to się zdarzyć, że będzie upadek waluty w jeden dzień i co nam zostanie wtedy? No wymiana handlowa, barter. Oni będą za głupi, żeby ukraść ci trawę. Bo trawę to tam Roundupem pylą, tak? Ale market to będzie splądrowany za jedną noc. Nawet na tej toksycznej żywności będą się zabijać. Kochani, i teraz takie proste tłumaczenie. Przykład psa. A teraz przykład drugi, bo rzekomo planeta się nie wyżywi i dlatego pszenica, no 12 ton z hektara. Tylko teraz pytanie do tych rolników, ile on tam włoży nawozów, pestycydy, fungicydy, tam wszystko normalnie, azot i opryski cały czas. Ja powtarzam z uporem maniaka, że to nie ilość, tylko jakość, o czym mówiłem tutaj na przykładzie tej tacki, tyle ile stoimy, tyle nam dziennie wystarczy. Tylko trzeba trochę zrzucić niepotrzebnych komórek. 2 tygodnie robię w okresie postu, post dwutygodniowy na sokach i jechaliśmy w ostatni dzień już praktycznie do Legnicy, do przyjaciół na święta. Miałem zamrożoną płaskurkę w takim kubeczku, nasypałem równo Dolałem wody, to się i dosypałem pół łyżeczki soli. Proszę Państwa, sól, to widać, jak się zwierzętom daje sól. Zawsze wybiorą czerwoną. A jakby przez dłuższy okres nie mają dostępu do soli, to aż gryzą po prostu, aż trzeszczy ta sól. Aż po prostu sobie uzupełni minerały. No wszystkie połączenia między błonami komórkowymi to sól, kwas solny w żołądku to sól, ale co najważniejsze to aktywacja szyszynki. Dzięki panu Jerzemu Ziębie, który po prostu on to robi po mistrzowsku, on o tej soli, o tym wszystkim mówi pięknie. Miałem to szczęście kiedyś, prawda, na temat soli, żeśmy rozmawiali w tak wąskim gronie, bo mało kto do niedawna wiedział, że w Polsce w Kłodawie jest taka sól. Ale oczywiście Helmuty to wywożą wszystko, co się da. No i później co oni mogą z tym robić? Nie wiem, pewnie mają jakąś technologię odciągania minerałów i zostaje sam chlorek sodu, który faktycznie podnosi ciśnienie, ale po tej soli obniża się ciśnienie. Dlatego po słowiańsku, po staropolsku było, prawda, chlebem i solą. Tak was tutaj właśnie dzisiaj przywitałem. I jeszcze teraz taka właśnie dygresja w stronę zwierząt, do zwierząt. No bo jednak jedzenie to jest rytuał, to jest uczta. No, lubimy jeść, prawda? Kto nie lubi steka? Z żółteczkiem. Ale trzeba wtedy tego kwasu w żołądku. Jak jest, to jest wszystko okej, trawimy. A ja mówię tak, żeby takiego dużego przeżuwacza, takiego byka wyhodować na 800 kilo, a już taki u mnie jeden do takiej wagi dochodzi, to proszę sobie wyobrazić, ile trzeba ton trawy, żeby on przerobił, prawda? To może nie ma potrzeby czekać na to mięcho, tylko sobie tam setkę chlorofilu można sobie zmieszać z dobrym destylatem. A w tej chwili mamy bardzo dużo takich różnych roślin. Mamy pokrzywę, która ma bardzo dużo kolagenu. Można wycisnąć sok, można ten sok stabilizować alkoholem. Ja nie mam problemu zaproponować odrobaczanie dzieci za pomocą alkoholu. Jak mówię o tym, no to lekarze się oburzają, pani tatku, a co z wątrobą u dziecka? A co pani doktor z antybiotykiem? No i cisza. Jak najbezpieczniej i najłatwiej odrobaczyć się, to trzeba sobie przypomnieć takie nasze staropolskie metody słowiańskie, dalekowschodnie. Koniak i olej rycynowy jest znany. Dziecko dostawało w zależności od wieku łyżeczkę, łyżkę, dorosły setkę.
Bo pasożyty są wyjątkowo inteligentne. I one nie bez powodu wyżerkę mają w nocy, tak? I wtedy trzeba im zrobić to, co tutaj pan Sadłoń zrobił, czyli muzyka, konserwy i koło gospodyń bez przerwy, czyli taniec i śpiew, tak? One też nie są głupie. W jelitach mają tą dyskotekę, prawda? Mają tą wyżerkę, tak? I jeśli to zrobimy w nocy, koniecznie trzeba wywołać biegunkę, dlatego że one się nie trzymają ściany jelita i bezpiecznie wtedy usuwają się z naszego organizmu. Przerabiam takich tematów bardzo dużo i jeszcze więcej wiem od tych ludzi. A proszę mi wierzyć, nie wychodzą w badaniach. Pacjent jest przewlekle zdrowy według służby zdrowia, ma bardzo dobre wyniki, ale kobieta stoi i po prostu mówi, panie, mówi, ja czuję, jakbym miała jutro umrzeć. A każdy może sobie pójść, sprawić urządzenie albo sobie gdzieś tam, prawda, na jakiś biorezonans, prawda, zbadać się, tylko trzeba uważać, bo jest dużo szarlatanerii i większość ludzi robi to dla zarabiania pieniędzy i dla straszenia ludzi. A wystarczy, że mamograf, prawda, zajedzie na osiedle i już się nogi uginają, prawda? A to powinno być prawnie zakazane. I proszę sobie wyobrazić, przy takim dobrym badaniu to trwa 7 minut, to okazuje się, że są rzeczy, które nie wychodzą, czyli przywry i tasiemce. I później po takiej 3-tygodniowej kuracji, ale to powinno się robić 8 razy w miesiącu. Najlepiej jak jest się w domu, nie? Piątek, sobota, sobota, niedziela. Niektórym sam olej rycynowy to jest mało, bo na przykład u kobiety szybko rusza, a u mężczyzny nie. No więc ja mówię, proponuję, żeby to nie było jednej czy drugiej stronie żal, no to zróbcie to razem, prawda? No więc mówi, słuchaj, no mnie to tam, prawda, nie ruszyło, nie? Ale żona od razu. Ja mówię, no to najlepiej to zmieszać ten olej rycynowy z maślanką, dać tam jeszcze z łyżeczkę jakiegoś, prawda, kwasu albo witaminy C, albo jakiś tam kwas kapusty. Słowo wam daję, macie sensację do rana. Nieraz już byłem, <laughs> prawda, dostawałem tam parę po imieniu na garba, myślałam, że cię zabiję i tak dalej, nie? Ale później ten uśmiech taki radosny i ten rumieńce na twarzy, prawda, wychodzą. Są naturoterapeuci, którzy mówią, bo to jest też takie po prostu przekonanie, no ja nie wierzę, a ja mówię, wiarę to trzeba oddzielić od wiarę, od wiedzy, tak? Jedni mówią, że wierzą w Boga, a ja wiem, że Bóg jest, prawda? No to wierzyć można. No jak nie wierzysz, no to weź sobie, tak jak mówi to jedna z naturoterapeutek, sobie sitko i na sitko sobie taką kupę zrób i zobaczysz wtedy, jak ktoś ciekawy. To działa. To działa. Dlaczego mało się mówi o pasożytach? Niestety, bo zabijanie takimi lekami, jak są w Polsce, jest bardzo niebezpieczne.
A to trzeba je przestać po prostu odżywiać. Na pewno one się nie pożywią takim chlorofilem. No, są też przypadki, gdzie się stosuje takie, prawda, kuracje młodym sokiem z jęczmienia, z płaskórki, a później lekarka ma wykład i mówi, że ktoś tam po prostu czasem takie w brzuchu czuć takie podszczypywanie. No więc one są głodne, prawda? A to trzeba ich odciąć od glukozy. Dostarczymy tlen do komórek, a najlepszym tym właśnie jest właśnie chlorofil. Dobry chlorofil, który jest w tej chwili dostępny. Mamy mniszek lekarski. Cały mniszek jest lekarstwem. Ja wyciągam mniszek lekarski. Ja pamiętam jakieś 25 lat temu, jak jeszcze mocno tą firmę budowlaną prowadziłem, widziałem pewien lekarz, ginekolog, na swoim tym pięknym trawniku urósł mniszek lekarski. A ja jako pszczelarz mam sentyment do tych kwiatów, nie? Proszę sobie wyobrazić, że on tak podchodził i tak po prostu precyzyjnie wbijał Roundup w korzeń mniszka. Do dziś mam to przed oczami. Ja mam takie urządzenie do wyciągania. Wyciągam korzeń mniszka, liść mniszka i kwiat mniszka. Przeciskam to przez wyciskarkę wolnoobrotową i wtedy możemy to stabilizować dobrym destylatem, możemy to zasolić, potem można sobie to rozcieńczać i można też sobie wziąć do woreczków, powlewać i tą kosteczkę z mniszka naukowcy kanadyjscy odkryli, że stukrotnie większe ma właściwości przeciwnowotworowe niż chemioterapia. Chemioterapia, tak, chemioterapia to wiadomo, że nigdy nikomu nie pomogła i nie pomoże. Ona tylko skraca życie i powoduje, że ludzie w męczarniach odchodzą. No więc mamy dostęp do tej roślin i obserwujmy świat zwierząt. Obserwujmy świat zwierząt. Zwierzęta, jak podpatrujemy, to widzimy, co one robią. Ja jeszcze krótko powiem o nostrzyku, który jest tego najlepszym przykładem, sama w sobie przypomina układ, prawda, krwionośny, rozrzedza krew, udrażnia żyły. Ja mógłbym wam tutaj przepisy naprawdę mnożyć na różne sposoby, na problem z krążeniem w nóg i tak dalej. Jeśli chodzi o żółtka, dobrze jest sobie wziąć żółtka, dwa żółtka jajka rano, dać łyżkę miodu, do tego dać parę kropel olejku z oregano, stosownie do wieku dziecka, olejek z oregano i jest taka fajna przyprawa, ona się nazywa Dary Natury do kawy. Tam jest imbir, cynamon, kardamon, goździki i kuklik. Zrobić sobie to kogel-mogel i codziennie sobie to ucierać. Syrop, który mam na stoisku, szybko obkurcza migdałki, które idą do wycinania. Tutaj jedna z pań miała pytanie, czy to działa szybko. Ja mówię, a no 14 jest zabieg. Ja mówię, no to trzeba brać ten olejek z syrop i z olejkiem z oregano i płukać tylną ścianę gardła. Przerobiliśmy to na własnym przykładzie, na przykładzie własnej dzieci. I teraz jeszcze powiem wam o Króciutko, w telegraficznym skrócie. Profesor Ryszard Czarnecki, świętej pamięci, nieżyjący. Proszę sobie go wysłuchać. On w swoim wykładzie mówi, że niemieckie przysłowie mówi, że jeden ul może pozbawić pracy 10 lekarzy. A to będzie apidomek, w którym możemy poprzebywać, wdychać te wszystkie olejki, inhibitory i tak dalej. Czyli to może być pyłek pszczeli, który ma wszystkie witaminy z grupy B, ma 450 zidentyfikowanych związków i ma wszystkie właściwości do podtrzymania funkcji życiowych. Pyłku pszczelego nie mogą spożywać osoby chore na nowotwory od strony grzybów. Bo wiadomo, że rak to jest konglomerat grzyba, pasożyta, ale jak jest przerost kandidy, nie możemy, bo ma wtedy dużo węglowodanów i ma dużo cukrów. Ale mamy pierzgę, którą pszczoły przerabiają właśnie z pyłku. I pierzga to jest to wszystko, tylko podniesione do potęgi entej. I co, kochani, jest najważniejsze? Synergia działania. Synergia działania to powoduje, że to się wszystko, wszystko wchłania. W chorobach tarczycy i tak dalej, przyswajanie jodu to jest potrzebna witamina B6, oprócz tego, co wy wiecie, bo przecież tutaj tyle <clears throat> wiadomości już macie, tylko sobie to trzeba ukierunkować. I trzeba spożywać naturalne rzeczy. Mamy burak ćwikłowy, mamy kapustę kiszoną, mamy topinambur, mamy po prostu całe kiszonki, kwaszonki, chleb na zakwasie smalec ze skwarkami, o którym żeśmy wcześniej, prawda, mówili. I z produktów pszczelich na uwagę zasługuje propolis, a zwłaszcza przy boreliozie. 30% propolisem, którego bardzo trudno jest dostać, można krętka borelii ładnie ogarnąć. Organizm, co to jest propolis? Przeciwwirusowy, przeciwbakteryjny i przeciwgrzybiczny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No więc trzeba brać go duże dawki. Doktor Czerniak powiedział fajnie, jak robić propolis. Dodam tylko do tego, że ten propolis jak już zrobimy, to trzeba go sobie, proszę Państwa, jak się już wytrąci, dać do zamrażarki, zamrozić. I to, co się nie zamrozi, to jest czysty propolis. I to możemy chlać, chlać i jeszcze raz chlać. Posłużę się przykładem. Ojciec z synem, pszczelarze, pędzili, wiadomo, na tych odpadach po pszczelarskich miody i tak dalej, które są takie już jak gdyby przemysłowe w procesie produkcji. No to sobie tak, proszę Państwa, załatwili nerki, bo ten wosk odkłada się w kanalikach nerkowych. No więc tutaj trzeba mieć naprawdę ogromną precyzyjną wiedzę i musimy wymieniać się tymi doświadczeniami. Jest naprawdę z czego wybierać, każdy jest inny. I to, co służy jednemu, niekoniecznie służy drugiemu. Jednemu będzie służyć taka suplementacja, inna będzie służyć jeszcze inna. Trzymajmy się prostych rzeczy, jak najmniej przetworzonych. Ja uważam, że lekarzem to powinna być kobieta albo mężczyzna wyedukowany kucharz w domu, w kuchni.
To jest wiedza. I taka wiedza była w każdym domu, a jak było mało, no to była zielarka, zielarka prawda ci powie, prawda, i przyprowadzali dziecko albo kogoś dorosłego. Dorosła to mogła być kobieta, która zaszła w niechcianą ciążę, albo na wsi to się mówi z panem ze dworu, a czasami z proboszczem. No to co dostała? Dostała wrotycz. No i mówię to o tym wrotyczu tylko dlatego, że to jest tak samo dobre, jak i niebezpieczne. I ten wrotycz można brać w różnych mieszankach ziołowych. Ja tutaj jeszcze dostałem tutaj garnek od pana Ryszka Sadłonia, bo ponoć miałem przywieźć zakwas, ale ja wam pokażę, jak to zrobić. Jest garnek i jest woda. I tutaj już mam z poprzedniego pieczenia to, co zostało. Powiem wam tylko, bo to cała Polska piecze chleb, to o to chodziło, stąd tu jestem. Żeby chleb był dobry i żeby się udawał, zawsze musi być ciepło. Jeśli temperatura jest poniżej 22 stopni, bakterie zakręcają w lewo i będzie fermentacja kwasu octowego, będzie chleb kwaśny i będzie długo kis. A jeśli będzie powyżej 22, to one jadą w prawo i jest fermentacja kwasu mlekowego. Czyli dwa razy zaczyn, później ciasto właściwe, do piekarniczka 35 stopni i macie stuprocentowo pewny, pewny chleb. Ja dziękuję bardzo, pokażę jeszcze, jak to się robi.
Dziękujemy bardzo.
Relacje z targów i konferencji, wywiady i ciekawostki ekologiczne. tvekologia.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.